Rezerwat przyrody Wilcze Błota. Co za nazwa. Za samą nazwę trzeba było tu przyjechać. Prawie 90 hektarów chronionego lasu, no i łąk, jak widać. 6 km od Łochowa, ale ja przyjechałem pociągiem tutaj do miejscowości Ostrówek Węgrowski. No bo to jest w powiecie węgrowskim. Droga utkana żurawiami, sarnami. Dużo, dużo zobaczyć można. No i na tej łące przywitały mnie sarny, ale postanowiły, że sobie wejdą w las. A mówią ludzie, że ta łąka w maju, na początku czerwca kwitnie takim storczykiem, co się nazywa kukułka stoplamista, kukułka plamista albo stoplamista. No miło by było zobaczyć, ale jeszcze nie teraz. Znam drogę. Jak będzie okazja, melduję się tutaj na pewno. A teraz dalej.